Cześć. Myślę, że już się zaczęło. Dzisiejszy live będzie na temat wychodzenia do świata i tego, jaki wpływ na to, jak my się czujemy z naszym wyjściem do świata, z naszymi darami, talentami, biznesem, twórczością, jaki wpływ na to ma nasz wzorzec porodowy. Słyszę mojego kota, który miauczy. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie. Więc wracając do tematu, to w jaki sposób my pierwszy raz, rodząc się tutaj, przychodząc na świat jako dzieci, jako nowy człowiek, w jaki sposób świat nas przyjął, czy byliśmy chciani, wyczekiwani jako dziecko, czy może pochodzimy z tak zwanej ciąży niespodzianki. To mocno determinuje później, programuje nas w pewnym sensie na to, w jaki sposób my odczuwamy siebie w świecie, nasze znaczenie w świecie. Wpływa też na taką, na, na poczucie bezpieczeństwa i bycia przyjętym przez świat lub nie. Na poczucie bycia chcianym, widzianym, z tym wszystkim, z czym chcemy wyjść i, i się podzielić, co jest nasze, takie nasze. Najczęściej właśnie jest to na przykład nasza twórczość, czy coś dla nas ważnego. I w momencie, kiedy mamy taką sytuację, że na przykład długo się do czegoś zbieramy, ciężko nam wyjść z czymś dla nas ważnym, obwieścić światu na przykład, nie wiem, nasz, naszą pasję, nasz biznes, nie wiem, może jesteś malarką i malujesz i chowasz do szuflady albo piszesz do szuflady, to zobacz, zastanów się, może popytaj, może już wiesz, w jaki sposób, jak, jakie były te twoje pierwsze okoliczności, które mogły cię zaprogramować na twoje przyjście w świecie. Jak zostałaś przyjęta wtedy? Ponieważ jakby gwoli wytłumaczenia, nasz kształtujący się dopiero organizm, układ nerwowy, nasza świadomość w brzuchu mamy, w tym okresie prenatalnym, a nawet w tym momencie poczęcia, to wszystko się koduje, również idzie w pamięci komórkowej, czyli jeszcze wcześniej, nawet istotne jest, czy rodzice wcześniej się znali, jaki mieli nastrój. To wszystko wchodzi jakby w skład takiej mapy programów, mapy świadomości dla naszego, tej naszej części odpowiedzialnej za przetrwanie, gadziego mózgu, podświadomości.
I to wszystko tworzy taki ogólny klimat, programuje nas na to, jak my, jako ten nowy człowiek w nowym ciele, w nowym życiu, tutaj jak przyjdzie, w jaki sposób, jakie zasady obowiązują w tym społeczeństwie, w tym świecie, do którego, na którym zaraz się urodzi, pojawi. I dlatego podświadomość mapuje wszystko, wszyściuteńko i później tworzy z tego ten zestaw, który wystarczy na przeżycie, jeśli się urodzimy, jeżeli faktycznie dojdzie do tego. I później to odtwarza na poziomie podświadomym. Cały klimat, również emocje, również to, jak, zwłaszcza jak mama w trakcie ciąży z nami się czuła, co ją spotykało, jak ona reagowała. Również te emocje, to co miała w wyparciu lub to, na co musiała się zgodzić, bo załóżmy na przykład, jeżeli jesteśmy, pochodzimy z ciąży, która była niespodzianką dla rodziców i na przykład rodzice nawet nie byli parą albo małżeństwem i w dawnych czasach to było często w pewnych środowiskach dużym problemem, jeżeli tak, taka rzecz się zdarzyła i kobieta mogła przeżywać ogromny po pierwsze wstyd, po drugie złość na siebie, na partnera, na sytuację, na, na ciążę, na dziecko. Mogła też ukrywać tą ciążę najdłużej jak się da przed rodzicami, też z lęku i ze wstydu i przed otoczeniem. I dziecko, które chłonie, jest tak bardzo zjednoczone z mamą, ono na, tym, na początku, kiedy ten układ nerwowy, ta świadomość, to wszystko się dopiero kształtuje, dziecko nie umie na tym poziomie jeszcze odróżnić, co jest jego, a co jest mamy. Więc bierze wszystko jak leci, w pewnym sensie koduje i może później jakby nieść nieświadomie ten program, powiedzmy wzorzec odrzucenia, który już tutaj ma swoje początki, w świat. I dotarcie do tamtych programów, do naszych, naszego okresu prenatalnego oraz tego pierwszego roku po urodzeniu, gdzie również nabywamy takiego zestawu pierwotnych, bazowych przekonań o sobie i o świecie. Kiedy tam dotrzemy, kiedy to rozpoznamy, odkodujemy i uzdrowimy i wprowadzimy now-, nowe zasoby, takie zdrowe, wspierające, to bardzo zmienia nasze zachowanie w życiu, ponieważ w tym momencie już po nadpisaniu tego, po uwolnieniu tego, co było nie tak, już ta nasza podświadomość nie ma potrzeby odtwarzać i żyć według tego wzorca, gdyż pojawił się nowy, nowy, który został zakodowany jako bezpieczny. Także jak to może się również przekładać na takie wyjście kobiety do biznesu?
My, kobiety, mamy trochę inną sytuację niż mężczyźni, ponieważ po pierwsze jesteśmy mocno połączone z naszymi emocjami, też z naszą intuicją, z odczuciami z ciała i jesteśmy również społecznie przysposobiane, o powiedzmy w ten sposób, do większej autokontroli. Czyli jest bardziej, pewne rzeczy są bardziej nam tak wmontowane, że należy to, należy tamto, nie można tego, trzeba być cicho, trzeba czekać, aż nas znajdą i tego typu rzeczy, co były popularne jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu. Natomiast to może się mocno później przekładać na to, że my skanujemy otoczenie, że nie czujemy się przyję- przyjęte, nie mamy odwagi, żeby wyjść ze swoim, z czymś dla nas ważnym do świata. Także co jeszcze? Myślę, że, że tak głównie to tyle. Dodam jeszcze, że to jest ogólnie mój temat konik, który uwielbiam, który od, od zawsze niemalże mnie interesował i próbowałam dotrzeć nieświadomie do tego okresu. Zrobiłam na przykład dwuletnią szkołę rebirthingu kilka lat temu. Rebirthing to właśnie jest taka technika oddechowa wprowadzona przez Leonarda Orra dawno temu. I oddech połączony, ta szkoła oddechu połączonego, którą ja robiłam, ona się właśnie opiera mniej więcej na rebirthingu, czyli docieraniu oddechem do tamtych wspomnień i na takich ponownych narodzinach. I właśnie. I to jest temat, o którym jeszcze chciałam powiedzieć. O momencie narodzin, czyli przejścia. Natomiast tak, przez te lata zrobiłam jeszcze kilka, kilka szkół, szkoleń wokół tego tematu, szukając najlepszej metody i z tego wszystkiego okazało się, że tak naprawdę każda metoda jest dobra. Robiłam też totalną biologię, roczną szkołę, plus taki masterclass o projekt cel, o tym plan cel, o tym, o tym okresie okołoprenatalnym, czyli nawet kilka miesięcy przed poczęciem, cały moment bycia w tym okresie prenatalnym u mamy w brzuchu plus pierwszy rok po narodzinach, to wszystko wpływa i koduje nam tam bardzo dużo zachowań, dużo przekonań o sobie i o świecie. I no i jeszcze zrobiłam Matrix E F T u Karla Dawsona, gdzie też dużo w tym temacie eksperymentowałam również na sobie, sprawdzając, w jaki sposób najlepiej można i w sposób taki komfortowy i bezpieczny oraz jak to się przekłada później na życie. I się przekłada także Przez ten czas zebrałam pewną pulę informacji, którymi chciałabym się podzielić, tutaj też głównie na profilu i Alchemii Marki i na moim drugim profilu W pełni siebie, ponieważ uważam, że jest, jest to temat warty zainteresowania. Można takie sesje zrobić sobie na przykład w temacie, jeżeli czujemy cały czas, że mamy ten program tego odrzucenia czy bycia nieprzyjętym tak naprawdę w pełni w świecie. Być może mogły się zdarzyć również, i to się często zdarza, różne zdarzenia czy nawet traumy w okresie prenatalnym, czyli u mamy w brzuchu. Jest też coraz bardziej rozpowszechniony i kojarzony temat bliźniaka, który część ciąży, ciąż jest jako ciąże bliźniacze na samym początku, natomiast za, zanikają, zamierają zarodki i zostanie, zostaje jeden, który później dojrzewa i się rodzi. I to też wpływa lub może wpływać w pewien znaczący sposób charakterystyczny na to, czy my możemy się później wyrażać, żyć w pełni, czy czujemy, że jesteśmy utknięte albo na przykład niepełne, albo szukamy później w, w drugiej osobie kogoś, kto nas dopełni. Osoby do tandemu, do współpracy, zawsze do pary, do spółki. I cały czas się możemy w tym wszystkim zawodzić, bo się okazuje, że to jednak nie ta osoba, bo to nie będzie ta, bo tamta, bo tamta była i to nie jest ta, której my później szukamy na tym poziomie podświadomym w życiu. Więc tutaj też się może dużo, dużo wydarzyć. Również ten pierwszy okres, pierwszy rok, wszystko to, czy płynie do nas obfitość w życiu, też może mieć tam, może mieć tam swoje korzenie. Na przykład wpływ ma też na to, czy mama nas karmiła piersią, czy miała dla nas taką zdrową uważność, czułość na nasze potrzeby, czy raczej po prostu robiła obowiązki przy swoim nowonarodzonym dziecku w taki sposób trochę albo mechaniczny, albo taki nieświadomy. To też później ma wpływ, ponieważ to jest ten nasz pierwszy rok, kiedy, kiedy tak bardzo potrzebujemy takiego pełnego bycia widzianą i zaopiekowaną w tych swoich potrzebach. I również problemem jest to, że ciężko jest tak naprawdę dotrzeć do tych wspomnień na takiej klasycznej terapii czy psychoterapii, ponieważ to są wspomnienia mieszczące się w innej części świadomości, ponieważ jest to okres przed, przedwerbalny, zanim zaczęliśmy mówić. I jakby nie ma, nie bardzo mamy też umiejętność, żeby o tym opowiedzieć.
Pomijając też to, że ciężko dotrzeć do tego momentu w takim zwykłym, codziennym stanie świadomości, jak sobie siedzimy spokojnie na fotelu i rozmawiamy. Tam i w inny sposób trochę pojawiają się te informacje, które do nas docierają, te wzorce, te przekonania. Natomiast i są metody, które pięknie nam to wszystko pokazują, obrazują, łącznie z tym, że czujemy i zachowujemy jednocześnie świadomość, ale mamy do tego dostęp, możemy z tym pracować i to odkodować, by wrócić do takiej zdrowej pełni, pełni tych potencjałów. I jeszcze, o, napiję się i zaraz opowiem o, o tym momencie przejścia, czyli o samym momencie porodu i jego wpływie, możliwym wpływie na nasze życie. Ponieważ dla dziecka, dla człowieka poród jest pierwszą pracą i jednocześnie pierwszą współpracą, taką symboliczną. Żeby dziecko się urodziło, potrzebna jest współpraca matki i dziecka, a tak samo w tym samym momencie matka najczęściej współpracuje jeszcze dodatkowo z innymi ludźmi, którzy są obecni. Czy to z położną, czy z lekarzami. Także tutaj nam mogą się również zakodować programy wspierające nas lub blokujące we współpracy oraz generalnie w działaniu, w pracy. I takim przykładem na przykład, <laughs> przykładem na przykład, <laughs> dobrym przykładem jest poród, w którym zostało, została użyta jakaś forma przymusu do siły, do urodzenia, czyli dziecko nie urodziło się jakby w stu procentach własnym działaniem, własnymi, własnym działaniem i siłami natury, tylko z jakiegoś powodu na przykład poród utknął i dziecko było wypychane, czy były użyte inne narzędzia czy kleszcze. Jest to odbierane jako, na tym poziomie takim podświadomym, jest to odbierane jako działanie z zewnątrz, pomoc z zewnątrz i może to później zaprogramować nas na to, że my nie będziemy umieli się zebrać do działania, czy do wykonywania jakiejś pracy, czy to jeszcze później jako nastolatek na przykład do nauki, czy do sprzątania pokoju, później jako dorosła osoba do pracy, do działania generalnie, zwłaszcza w takich tematach ważniejszych dla nas, życiowych, możemy mieć tendencję do czekania na taką jakąś formę przymusu, która nas do tego zmotywuje, żeby nas popchnąć do działania. To jest właśnie taki wzorzec popchnięcia do działania. Czy to na przykład przez presję czasu, czy to czekamy, aż, nie wiem, szef na nas nakrzyczy i nas zmotywuje, czy partner, czy, czy, czy cokolwiek, prawda? I może to pochodzić z tamtego okresu właśnie. Może nie musi, ponieważ prokrastynacja może mieć, zwlekanie z działaniem może mieć też swoje inne źródła. Natomiast jeżeli masz taką tendencję do czekania na tą presję z zewnątrz, żeby złapać motywację do działania, odwlekasz różne rzeczy, zadania, to jeśli masz taką możliwość lub może już to wiesz, że urodziłaś się właśnie w ten sposób za pomocą tego zewnętrznego wsparcia, działania. Możesz sobie to sprawdzić u siebie. Super, jak się ze mną podzielisz w, w informacji, w wiadomości prywatnej. Będę mega wdzięczna. Może zobaczysz też jakieś inne wzorce u siebie. Na przykład takim jeszcze innym programem, który może się zakodować, jest jeżeli dziecko przyszło po terminie. Później może jakby dla naszego mózgu, dla tej podświadomości wychodzi tak, że jeżeli przyszliśmy po czasie i się urodziliśmy, przeżyliśmy i żyjemy, to jest to program wystarczająco dobry, żeby go zapisać i żeby, żeby według niego działać. I później podświadomość właśnie w ten sposób, zbierając sobie takie programy, które już raz w tym pierwszym okresie naszym, pierwszym, ży- pierwszym okresie życia, kiedy dopiero uczymy się świata i otoczenia, w którym przyszło nam żyć, w tym życiu, w tym ciele, yy, mamy ten moment pierwszy, czyli okres prenatalny, jeszcze wcześniej jest pamięć yy, komórkowa przodków naszego rodu, potem jest okres prenatalny, pierwszy rok, później do około, około siódmego roku życia i to jest taki główny wór, zbiór informacji. I później już jakby jest głównie odtwarzane. Odtwarzane jeszcze coś można do, do, dokodować do tego, natomiast tak do trzydziestego roku życia około to już jesteśmy sto procent utrwaleni. Gdzieś do trzydziestego, trzydziestego czwartego roku życia się mówi, że jesteśmy sto procent utrwaleni i już, już ciężko coś zmienić taką siłą woli i po prostu decyzją. Natomiast wracając do tematu, bo się trochę wybiłam. Aha, tak, przyjście po czasie. Czyli dla podświadomości, dla mózgu gadziego najważniejsze jest, żeby zapewnić nam przeżycie. Jakby minimalnym y, nakładem energii. Czyli jeżeli coś zadziałało i wystarczyło, żeby przeżyć, a robiliśmy to pierwszy raz, jak na przykład rodziliśmy się na tym świecie i przeżyliśmy, to jest to sygnał jasny i klarowny dla gadziego mózgu, żeby to zapisać i się tego trzymać. I później odtwarzać okoliczności, zachowania, przekonania jako te bezpieczne, wystarczające do przeżycia. Natomiast jest jeden mały problem. To nie jest problem dla gadziego mózgu, tylko dla nas. Otóż najczęściej ten nasz, nasza podświadomość nie działa w zgodzie z naszymi marzeniami i z naszymi pragnieniami.
Dla tej naszej podświadomości, dla gadziego mózgu nieważne, czy jest nam wygodnie w tym, czy jest nam ciepło, czy sprawia nam to przyjemność, czy realizujemy nasze marzenia, czy nasze cele. Ważne, że raz zadziałało i odtwarzamy, czyli działa. I dlatego tutaj też warto się temu przyjrzeć i też między innymi dlatego warto, yy, jeśli mamy na to taką gotowość, czujemy, że nas do tego woła, yy, odkodować tą swoją pierwotną część, te momenty okołoporodowe. I tak, no i znowu uciekłam od tematu, czyli kiedy urodziliśmy się po terminie, możemy mieć tendencję w życiu do tego, żeby też zwlekać z różnymi działaniami, czy to z, działań, z działaniami dla nas ważnymi, czy z działaniami, których się boimy w jakiś sposób, może też właśnie z wyjściem do świata. Możemy mieć tendencję do bycia spóźnioną, o, niepunktualną, czy zwlekania i oddawania projektów, czy pracy po terminie. Także jeżeli macie też taką tendencję, to możecie też sprawdzić, czy faktycznie ten wzorzec się u Was pojawił, przejawił, czy faktycznie urodziłyście się jakoś po terminie. Natomiast jeżeli, to jest też ciekawy motyw, jeżeli urodziła się osoba bardzo szybko, w te tak zwane przysłowiowe dwadzieścia minut albo wręcz w karetce, to też może wpływać na to, że na przykład rzeczy robimy, czy działania tak na szybko, raptusowo, na już, bez zastanowienia i jest nagle takie, o, a już zrobiłam, ale w sumie nie wiem, czy chciałam, na przykład, prawda? Także to, to jest też ciekawe, tak jak nie wiem, czy już to wspominałam, ale nasza praca to jest nasz poród dla naszej podświadomości. To jest pierwsza praca i pierwsza współpraca. Tak. Jeszcze myślę, czy wszystko chciałam powiedzieć. Nie ma żadnych pytań. To jeszcze dodam, że planuję otworzenie takiego programu Prapoczątki, który skupia się wokół właśnie wyjścia do świata z tym, co czujemy, może jakimś, z jakimś nasz, naszym nowym, ważnym projektem, może z naszą pasją, z naszym biznesem, może właśnie prowadzeniem konta na, na social mediach, czyli takim wyjściem do świata online. I w tym temacie będą sesje dziewięć albo dwanaście odkodowywania tych okresów okołoprenatalnych, czyli takie jakby reprogramowanie naszych prapoczątków, odkodowywanie tego, co tam jest i uwalnianie wzorców, zasobów i potencjałów, by wyjść do świata w pełni, w tym, w tym naszym takim, w tej prawdzie, z którą jesteśmy i z którą tutaj przyszliśmy.
Bo tam w tym, w tych, na, na tych naszych początkach mamy też największy dostęp do naszych prawdziwych potencjałów, do całego, do tych wszystkich kolorów, powiedzmy, duszy, czy do naszych darów i talentów, z którymi tutaj przyszliśmy. Natomiast w toku życia, szkolenia w szkołach i w rodzinie, w podstawówkach i tak dalej, oddaliliśmy się od tego bardzo często. Zostało to zapomniane, przykryte, zamknięte w szafie <laughs> tak zwanej, czy w piwnicy. Dlatego, no właśnie, dlatego jeszcze będę informować o programie Prapoczątki i będę też poszukiwała beta testerek. Także zapraszam do sprawdzania. Pewnie w tym tygodniu albo w następnym będę o tym mówić więcej na profilu. I na pewno będzie turbocena dla takich osób, które zdecydują się być beta testerkami. Nie wiem, czy ten live się nagrywa, bo widzę, że mi tutaj cały czas przeskakują napisy, że jest na żywo albo nie, ale mam nadzieję, że to się nagra. Ja tymczasem zmierzam już do końca. Dziękuję za Waszą obecność. Pozdrawiam też wszystkie osoby, które będą odsłuchiwały tego live'a po czasie. I jakbyście miały jakieś pytania, to feel free, <laughs> żeby napisać do mnie, odezwać się. Czy to w wiadomości prywatnej, no właśnie, tutaj na Instagramie chyba najlepiej. I trzymajcie się i pięknego wieczoru. Pa!